Są rzeczy na świecie, bez których da się żyć. Ha! Są i takie, bez których nie da się żyć. Da się żyć bez wody w kraju, gdzie alkohol z chlebem mylą. Wiem, że trudno to do wiadomości przyjąć, gdzie ćpuny wyją, nie mogąc uwierzyć, że bez narkotyków da się jakoś przeżyć. Bez szlugów co dzień to paskudny nałóg, który od środka zżera cię pomału, z czystym sumieniem, bez poczucia żalu. Samodestrukcja w każdym detalu, bez szału zakupów, modnych marek ciuchów, zaciąganych długów. Da się żyć na pewno, chodź ze mną pieszo, poszukasz powodów. Jakoś da się żyć bez drogich samochodów, bez nienawiści do cudzych poglądów. Nie ograniczasz myśli horyzontów. Od początku świata człowiek gromadzi wiedzę. Jakoś da się żyć bez ciągłych uprzedzeń.
Da się żyć jakoś.
Jakoś da się żyć.
Tego się trzymaj. Da się żyć jakoś.
Jakoś da się żyć.
Powtarzam jeszcze raz. Da się żyć jakoś.
Jakoś da się żyć. Jakoś da się.
Tego się trzymaj. Da się żyć jakoś.
Jakoś da się żyć. Bez ciągłych nie da żyć się bez wody zdatnej ludziom do picia, choć trucie jej dziś to chyba zwyczaj. Smog zamiast powietrza, weź tu oddychaj. Z tego bilansu sam siebie rozliczaj. Bez zdrowej żywności mogą być trudności. Masz wątpliwości, zobacz otyłych w Stanach. W ramach programu żyj ekologicznie, warzywa modyfikowane genetycznie. Bez kasy praktycznie, statystycznie giniesz. Pomyśl o biedzie, gdy ją na ulicy miniesz. Trybem w maszynie systemowi przynależny. Od tak wielu rzeczy jesteś zależny. Bez miłości matek świat by chyba zdziczał. Tak jak bez przyrody, natury oblicza. W okolicach wojna, słychać na gruzowisku. Nie da się żyć w takim środowisku. Nie da się żyć.
Docenia to, co mam.
Nie da się żyć.
Walczę co siły, by zostać tu na dłużej.
Nie da się żyć.
To, co ma wartość, tego się trzymaj.
Nie da się żyć. Dalej! Proste, nie da się żyć! Dalej! Nie da się żyć!